Gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć, idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł pan młody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę. Panny, prosząc: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on: znacie dnia ani godziny. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, końcówka roku liturgicznego kieruje naszą uwagę zawsze na te sprawy eschatologiczne, na śmierć i na życie wieczne. W tę tematykę wpisuje się dobrze dzisiejsza przypowieść o pannach roztropnych i nieroztropnych. Znamy dobrze treść tej przypowieści i myślę, że dość często powtarzamy zdanie, które kończy ten dzisiejszy fragment Ewangelii, a ono brzmiało, przypomnę: czuwajcie, czuwajcie, bo nie znacie dnia ani godziny. Celem tej przypowieści nie jest wzbudzenie w nas strachu, lęku przed naszą przyszłością, przed, przed tym, co nas czeka, przed śmiercią, której prędzej czy później doświadczymy. Nie o to Jezusowi chodziło, aby przestraszyć, aby jakoś no, zatrwożyć. Chodziło raczej, i o to chodzi w tej przypowieści, aby obudzić w nas odpowiedzialność. Za co? Za obecną chwilę, za obecny czas, jedyny czas, jaki jest nam dany, by zdobywać życie wieczne. Moi drodzy, można dużo mówić o tym, że prowadzimy dzisiaj życie niespokojne, nerwowe, zabiegane. Każdy ma swoje sprawy, swoje problemy. Czy to ten mały, młody w przedszkolu, czy ten jeszcze człowiek u schyłku swego życia, gdzieś tam w poczekalni.
na łóżku boleścią. A co mówić o ludziach w pełni wieku, w pełni zdolnych do pracy? Zabieganiem. Zajmujemy się tysiącami różnych rzeczy, spraw i w tym wszystkim nie potrafimy znaleźć czasu dla siebie, skupić się na własnym wnętrzu, rozpoznać, jaki jest sens tego zabiegania, tego naszego życia, o co w tym chodzi, co po nas tak naprawdę zostanie kiedyś. Brak nam czasu na refleksję, na chwilę ciszy, na modlitwę, na spojrzenie na spokojnie w głąb naszej duszy. I dlatego mimo takiego wysiłku, takiej ciągłej aktywności, ruchliwości, często tkwimy w takim duchowym letargu i przesypiamy czas naszej łaski. Gdzieś ten czas, jak to mówimy, przecieka nam między palcami, tydzień za tygodniem mija, rok za rokiem i, i co my tak naprawdę dokonaliśmy w tym czasie, co się stało naszym udziałem, gdzie jest to, co jest tym prawdziwym ziarnem, plonem tego zabiegania, pracy, modlitwy, a co jest tą plewą, która jest, która otacza, ale przy pierwszym podmuchu jakiegoś niepowodzenia, tragedii rozsypie się, uleci, jak to plewa na wietrze. I słyszymy dzisiaj w pierwszym czytaniu zachętę do poszukiwania mądrości. Mądrość nie sprowadza się tylko do wiedzy, do ukończenia szkół czy renomowanych uniwersytetów, bo można mieć dużo wiedzy, można mieć dużo dyplomów, tytułów, ale mądrym nie być do końca. Człowiek mądry w rozumieniu dzisiejszej Ewangelii to ten, który nieustannie sprawdza, ma taki zapas dla siebie czasu, sprawdza sens swojego działania, swojego życia, posiada to zapasową oliwę, sprawdza ten stan oliwy, która jest symbolem i która znaczy dobre nasze uczynki, uczynki miłości, bo jak w innych miejscach Ewangelii słyszymy, to one będą tą monetą, kartą, która, przepustką, która nas, które nas wprowadzą do życia wiecznego w radości raju, w zjednoczeniu z Bogiem.
Kto gromadzi uczynki miłości, kto dobrze czyni, kto modli się, kto dba o swoją pobożność, swoją duszę, równowagę, czystość serca, myśli, sumienia, to właśnie gromadzi to paliwo, ową oliwę, która pozwoli i pozwala rozświetlać lampy naszego życia, a jak będzie się ta lampa naszej wiary świeciła, to owo światło wiary wskaże nam właściwą drogę, poprowadzi nas do szczęśliwej wieczności. Ten, kto nie tkwi w letargu przyzwyczajeń i rytuałów, a aktywnie przeżywa swoje chrześcijaństwo, swoją wiarę, jest człowiekiem roztropnym. A człowiek roztropny to człowiek mający świadomość swego ostatecznego celu, zawsze gotowy na spotkanie z Bogiem i Jego łaską. Podtrzymuje światło wiary, które zapłonęło już w chwili naszego Chrztu Świętego. Mądry to człowiek, który nawet jak śpi, to jego serce czuwa. Wielki wychowawca Jan Bosko, kiedyś tak mi się teraz przypomniała taka historia z jego życia, siedział i przypatrywał się, jak to w Mediolanie, w oratorium, które założył dla młodzieży, dla dzieci, jak chłopcy w piłkę grali. I przyszło mu na myśl, żeby podejść i tak wybiórczo zapytać się, co oni by zrobili, jakby teraz nastąpił koniec świata, jakby Bóg się objawił, jakby śmierć przyszła. Pyta się pierwszego, mówi, nie wiem, ojcze, nie myślałem o tym, pewnie bym chciał się wyspowiadać. Inny jakiejś innej odpowiedzi udzielił, kolejny bardzo się zląkł i się wystraszył, że taka sytuacja może mieć miejsce. Któryś tam z tych chłopców wreszcie usłyszał to pytanie, co byś zrobił, jakby już teraz przyszła śmierć, koniec świata, Bóg przed tobą stanął. Co jeszcze chciałbyś zrobić, co byś dalej czynił? Nic, ojcze, dalej bym grał w piłkę. I ten najlepiej był przygotowany na to spotkanie, na ten czas ostateczny. Pamiętajmy, drodzy, <clears throat> kalendarz Boga niekoniecznie musi się pokrywać z naszym. W tej Ewangelii dzisiaj słyszymy, że ten Pan młody, którego te panny to, to nie były jakby jego narzeczone, czy nie wiem, to nie była poligamia, to były druhny, które miały doprowadzić Pana młodego do miejsca, do, do, do młodej, do domu weselnego. I to te druhny, tych dziesięcioro panien, to te druhny, które czekały na tego Pana młodego. No trochę dziwne, ktoś by powiedział, kto o północy idzie na wesele, na ślub.
Ale ten tak nietypowo wyszedł i zaskoczył. Połowa z nich była zaskoczona, nieprzygotowana. Oby nas nigdy nie zaskoczył ten Boży czas, Boży kalendarz, ale pamiętajmy, że to Bóg jest Panem swojej godziny, a nie my. Jego kalendarz niekoniecznie musi pokrywać się z naszym. Jego zegarek <clears throat> nie zawsze jest nastawiony na czas letni czy zimowy. Po prostu odmierza Boży czas, czas zbawienia. Lecz pomimo tej niewiadomej Pan Bóg nas nie zaskakuje całkowicie, ale wcześniej puka i czeka i daje sygnały. Przy powieści też rozległ się głos: wstańcie, Pan młody idzie. Słyszymy w Apokalipsie: oto stoję u drzwi Twoich i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos, drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. I do nas ciągle Pan Bóg mówi na różne sposoby, swoim słowem w Kościele i przez innych, i przez znaki różnego rodzaju. Tylko czy my słyszymy to pukanie, to kołatanie Boga? Właśnie na tym polega mądrość i chrześcijańska czujność, aby wyostrzyć słuch, aby wziąć się do roboty tu i teraz i nie zwlekać, nie odkładać, zanim będzie za późno. Więc póki jeszcze mamy czas i czekamy na Pana przychodzącego teraz i w przyszłości, zastanówmy się, czy czekamy na Niego mądrze, rozsądnie, czujnie. I pamiętajmy, że ewangeliczną oliwą na jutro, czyli na to nasze życie wieczne, że tę oliwę nabywa się, kupuje się ją już dzisiaj wytrwałą odwagą życia Ewangelią. Prośmy zatem, siostry i bracia, dla siebie i dla naszych bliskich o bojaźń Bożą, o gotowość czuwania na nieoczekiwane przyjście Pana. Oby nas, oby nas Duch Święty nauczył prawdziwej mądrości pozwalającej wejść na ucztę weselną w niebie. Obyśmy nigdy nie usłyszeli tych twardych i gorzkich słów: nie znam Ciebie, lecz byli zaproszeni na wieczne gody Baranka w niebie. Bo przecież uczestnicząc także w tej dzisiejszej Eucharystii, w każdej innej mszy świętej, opłukujemy swe godowe szaty we krwi Baranka, który nas zbawia. Amen. Złóżmy wyznanie naszej wiary. <clears throat> Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego.
Syna Bożego jednorodzonego, przed wszystkimi.